Seattle to niezwykłe amerykańskie miasto, w którym zadomowiła się niezwykła Polonia. Choć nie dorównuje wielkością takim polonijnym gigantom jak Chicago czy Nowy Jork, potrafi zachwycić jakością działania. Jedną z wyróżniających się na terenie Seattle organizacji polonijnych jest Związek Harcerstwa Polskiego. Jego prekursorką jest harcmistrzyni Marta Gołubiec, której przygoda z harcerstwem zaczęła się dzięki rodzicom.
Po ucieczce z Polski w roku 1947 rodzice mnie i moją starszą siostrę zapisali do harcerstwa. Więc jeździłyśmy kolejką na Gloucester Road, tam gdzie były zbiórki, bo mieszkaliśmy na Ealingu, tam gdzie jest Studium Polski Podziemnej, tam ojciec pracował. I potem oczywiście po emigracji, znaczy przyjechaliśmy do Chicago, emigrowaliśmy do Chicago i tam wstąpiłyśmy znów do harcerstwa, do pierwszej drużyny Młody Las. Więc potem byłam w harcerstwie oczywiście przez cały okres, 10 lat. No i potem była wielka przerwa, bo myśmy wyjechali do Seattle. No i tu nie było w ogóle młodzieży żadnej.
Zmiany nastąpiły dopiero na początku lat 80., kiedy w Seattle pojawiła się pierwsza fala emigracji solidarnościowej.
To jest ciekawe, że pierwsze dzieci, które były zapisane do harcerstwa, to były dzieci internowanych, różnych przywódców, którzy byli aresztowani, siedzieli i tak dalej. Na przykład Las, na przykład druh Wojtek Las, jego ojciec jest jednym z tych internowanych, tych przywódców. Potem był pan Pełka, pan Pietrzyk i tak dalej, inne rodziny, Bordenko między innymi.
Ja przyjechałam z emigracji Solidarności. Mój tato był w Solidarności. Przyjechaliśmy początkiem lat 80. No i moi rodzice zapisali nas właśnie do nowo powstałej drużyny harcerskiej przez druhnę Martę Gołubiec, która przyjechała z Chicago i założyła tutaj właśnie harcerstwo. Pojechaliśmy na pierwszy obóz do Kanady. No i właśnie tam było zdjęcie robione i od tego czasu funkcjonujemy.
Przyjazd tutaj otworzył oczy. I to, że zapisaliśmy się do harcerstwa, człowiek miał dumę, że założył na przykład mundur harcerski, że poszliśmy na jakiś występ, czy na pochód, czy jakieś działanie, czy nawet to, żeśmy się spotkali razem na zbiórce.
Początki harcerstwa polskiego w Seattle nie należały jednak do najłatwiejszych.
8 osób chyba było na samym początku, to że była bardzo mała grupa. No ale potem żeśmy zaczęli się bardziej udzielać w Domu Polskim. Każdy zobaczył ten mundur harcerski i więcej osób zaczęło się wypytywać, co robimy, jak można się zapisać i tak dalej. No i pomału, pomału rośniemy, no i Za rok mamy 25. rocznicę, także jesteśmy 24 lata już.
Harcerstwo polskie w Seattle trudno porównać do chicagowskiego czy nowojorskiego, chociażby ze względu na wielkość tutejszej Polonii.
Mamy tutaj, znaczy, 4 instruktorki i mamy jednego druha instruktora, ale właściwie, ponieważ to jest mała jednostka, więc to nie jest tak jak w Chicago, gdzie mają tych instruktorek multum, tak? A u nas jest mała jednostka, to jest tylko szczep. Szczep Kaszuby się nazywamy. Dlatego Kaszuby, bo jesteśmy nad morzem. Oprócz tego Seattle ma siostrzane miasta. I Gdynia jest siostrzanym miastem miasta Seattle.
Szczep Kaszuby zdecydowanie zdominowały dziewczęta. Jest ich 2 razy więcej niż chłopców.
No i jest trochę przykro, że mamy tak mało harcerzy. By było wiele lepiej. Fajnie by było, jakbyśmy mieli dużą gromadę harcerzy. Wtedy by nawet raźniej wyjechać gdzieś jako zastęp harcerski, gdzieś jako drużyna, gdzieś pojechać w góry. Jak większa gromada, no to wiadomo, że lepiej spędzony czas i większe wydarzenia i pamiątki, i pamięci i tak dalej. No ale się cieszę z tego, co mam.
Ale przecież nie ilość, a jakość się liczy. Nie dziwi zatem fakt, że wszyscy instruktorzy są bardzo dumni ze swoich podopiecznych bez względu na płeć i wiek.
To są bardzo zdolne przede wszystkim wszystkie dzieci, muzycznie, artystycznie i biorą udział w różnych właśnie tutaj grupach i organizacjach.
Szczep Kaszuby staje się pomału wielopokoleniowym. Olbrzymia w tym zasługa rodziców związanych osobiście bądź sympatyzujących z harcerstwem.
Żona była w harcerstwie od swoich młodych lat i bardzo lubiła harcerstwo, dużo się w tym harcerstwie nauczyła, no i dzieci już akurat Natalka podrosła na tyle, że mogliśmy dzieci zapisać i od razu wszystkie razem wyszły do harcerstwa.
Mam dwóch synów, którzy są w drużynie. Nie mam córki, ale mam bardzo dużo dziewczyn właśnie tutaj, które są moje, więc mi to sprawia bardzo dużo przyjemności.
Teraz mam córkę, która ma 10 lat, także prawie w tym samym wieku co ja jest, jak przyjechałem do Stanów. No i mam syna jeszcze, ale on jeszcze za rok może wstąpi też do harcerstwa, do skrzatów.
Starsza młodzież regularnie podnosi swoje harcerskie kwalifikacje. 16-letnia Samarytanka Sara Szymula już dziś pomaga instruktorom w pracy z najmłodszymi.
Samarytanka to jest pierwszy stopień w kierunku tak jakby do kadry, żebym była już tak jak druhna Ania. To ja opiekuję się teraz zuchami.
A zuchy póki co, zgodnie z prawem natury, zabawę przekładają nad stopnie i sprawności.
Ja lubię, żeby bawić grę i Śpiewać, śpiewać, śpiewać głośno.
Oprócz rozśpiewanych zbiórek, obozów i biwaków, wszystkim harcerzom w Seattle i okolic ogromną przyjemność sprawiają wspólne przygotowania do świąt.
To są ręczne prace, które robimy co roku na bazar. Krakowianki to myśmy wymyśliły z druhną Anielą i Emilią Sidorską. I spotykamy się przed bazarami. Dwa razy w roku są bazary, spotykamy się właśnie co poniedziałek i robimy tam różne na święta wielkanocne palemki, na Boże Narodzenie właśnie na choinkę krakowianki i krakowiaki, więc wymyśliłyśmy i się spotykamy i robimy i one są bardzo popularne.
Harcerstwo nie tylko kształtuje człowieka i ma ogromny wpływ na jego osobowość i postawę. Buduje też dozgonne przyjaźnie i pozostawia wspomnienia, które, jak mawia harcmistrzyni Marta Gołubiec, na starość grzeją jak domowe ognisko. To wszystko sprawia, że jak już raz zasmakowało się harcerstwa, nie sposób z niego zrezygnować.
Będę się udzielał, dopóki będę mógł i zdrówko będzie i będą chętni, żeby przychodzić na zbiórki. To dopóki będą dzieci, którzy będą przychodzili na zbiórki, to się będę udzielał, żeby jakoś tą tradycję dalej prowadzić. Bo to jest jednak ważne, żeby to kontynuować, żeby nie przerwać tego.
I tego wszystkim harcerkom i harcerzom, nie tylko z Seattle, serdecznie życzymy, szczególnie teraz, w okresie świąt Bożego Narodzenia.